Dzień dobry we wtorek. Bardzo często z ludźmi, z którymi rozmawiam o ich wierze, ich relacji z Panem Bogiem, z ich ust słyszę takie zdania, że nie wierzę na 100%, nie kocham na 100%, moja modlitwa jest kiepska, moja modlitwa nie jest taka jak kiedyś. Dużo jest takich w nas ludziach wierzących oskarżeń, samooskarżeń, które nie tyle mówią coś o Panu Bogu, ale bardzo dużo mówią o tym, jak bardzo nie potrafimy dostrzec dobra w sobie i w tym, co robimy. Dlaczego dzisiaj taki temat? Dlatego, że mamy dzisiaj dwa wspaniałe teksty. Uwaga, uczą nas wiary kobiety i warto na to zwrócić uwagę w naszym kościele, który jest tak bardzo sfacetowany, że tak powiem. Zobaczcie, że najpierw Ewangelia Maryja, to jest jej hymn uwielbienia. Zawsze się śmieję z tego tekstu w tym sensie, że wyobrażam sobie, co by było, gdyby ktoś, jakaś kobieta, jakiś mężczyzna w czasie naszego spotkania, na przykład, nie wiem, podczas mszy świętej, wyszedł tak po prostu, albo po mszy świętej, żeby już nikogo nie denerwować, że rozwala mszę. No i powiedział taki tekst. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzą na uniżenie swojej służebnicy, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Gdybyśmy tak stanęli przed całą wspólnotą Kościoła i zaczęli się chwalić, co to Pan dla nas nie uczynił, no to wiecie, co by było. Ani Maryja, ani Anna z pierwszego czytania, która odważnie staje przed Bogiem, mówi, to ja jestem tą kobietą. Znaczy ona jest świadoma tego, kim jest, jaka jest jej tożsamość, co było wcześniej, co jest teraz. Obydwie te kobiety nam pokazują, że modlitwa naprawdę nie polega na tym, że my będziemy się przed Panem Bogiem upokarzać i spełniać jakieś swoje tak naprawdę wewnętrzne normy, ale modlitwa polega na tym, że pozwalamy sobie na taką Bożą bezczelność stanąć przed Panem Bogiem i powiedzieć to, co jest w nas dobre. Dlaczego? Dlatego, że my wiemy i Anna, i Maryja pokazują nam, że za tym wszystkim stoi Bóg. Dlatego człowiek, który wierzy Panu Bogu, człowiek, który wierzy w Boga, nie boi się mówić o wielkich rzeczach. Nie dlatego, że jest pyszny, ale dlatego, że wie, kto za nim stoi. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, mówi Maryja. Ona nie jest źródłem tych rzeczy. Ona nie jest kimś, kto sobie te rzeczy wymyślił, ale jest kimś, kto potrafi zobaczyć, że jest kobietą obdarowaną, jest człowiekiem obdarowanym.
I to jest to, czym powinniśmy się zajmować na naszej modlitwie. Nie tym, że się źle modlimy, nie tym, że nie na 100%. Zawsze pytam się takich osób, które mówią, że nie na 100%. Jak określasz te normy? Kiedy według ciebie 100%, kiedy jest 50%, a kiedy 99,9%? I oczywiście nie ma odpowiedzi, bo to nie ma czegoś takiego jak norma ilości, jakości modlitwy. To jest tylko nasza pycha, która i ona czasami nie jest podyktowana jakimś złym pragnieniem. Po prostu chcemy więcej, tylko tak naprawdę chcemy więcej, bo się boimy Pana Boga, w związku z tym wydaje się nam, że On od czegoś więcej od nas wymaga, bo chcemy więcej, bo wydaje się nam, że jak będziemy się więcej, bardziej modlić, to Pan Bóg da nam więcej, nie wiem, tak zwanych łask, darów. Tymczasem chodzi o to, żebyśmy stanęli przed Panem Bogiem i potrafili być wdzięczni. Dlaczego? Nie dlatego znowu, że jestem sługą, a On jest wielkim Panem, który czasami rzuci mi jakieś okruchy ze swojego stołu, ale dlatego, że Bóg cały czas w swojej miłości nas obdarowuje. To nie jest tak, jak Pan z psem, że właśnie tak jak powiedziałem, rzucimy czasami coś psu, bo jest naszym psem, bo mamy frajdę z tego, jak on to je, bo ciągle my, my, my. Tymczasem on jest inny. On nam daje nieustannie, bo Jego miłość jest pozbawiona jakiegokolwiek egoizmu, pozbawiona jakiegokolwiek wpatrywania się w siebie i wszystko, co robi, jest tylko i wyłącznie dawaniem. Dlatego Jego dawanie jest czyste. Dlatego, kiedy patrzymy na dary Pana Boga, czyli to wszystko, co się w naszym życiu dobrego dzieje i też te trudne rzeczy, które się dzieją i próbujemy na nie popatrzeć z wdzięcznością, nie dlatego, że jesteśmy masochistami, ale dlatego, że wiemy, że wszystko w naszym życiu dzięki Jego obecności może mieć sens, może mieć, uwaga, bo chcemy tego sensu szukać, no to wtedy człowiek naprawdę, stając na modlitwie z wdzięcznością, uczy się dostrzegać, że wiele dostał. I myślę, że te dwie kobiety z dzisiejszej liturgii słowa powinny być dla nas takimi dobrymi nauczycielkami modlitwy. Nauczycielkami, które pokazują, że chodzi też w modlitwie o pewną bezczelność, że staję przed Bogiem, przed ludźmi i potrafię powiedzieć, co dobrego w moim życiu się dzieje. Nie udaję jakiejś pseudopokory, że jestem nikim. Straszne są te rzeczy, które sobie często mówimy, my katolicy, chrześcijanie, że ktoś mówi o sobie, jestem zwykłym, przeciętnym człowiekiem, zwykłym, przeciętnym chrześcijaninem, katolikiem, nic nie znaczę, jestem nikim. To wszystko jest jak rzucanie Panu Bogu, jak uderzenie Go w twarz, powiedzenie, nie, twoje dary są mało istotne.
Albo jesteśmy konsekwentni i żyjemy tym, co Bóg nam daje i widzimy, że naprawdę nasz status we wszechświecie jest czymś bardzo wysokim, bo jesteśmy ludźmi. I nie chodzi tutaj o poniżanie innych stworzeń, ale chodzi o to, że właśnie potrafię dostrzec, że Bóg wywyższył człowieka, że jesteśmy kimś niesamowicie wielkim. Zobaczcie, jesteśmy tak wielkim, że sprawa rypnęła się na samym początku, bo Lucyfer, kiedy się dowiedział, że ma służyć człowiekowi, się zbuntował. A więc Bóg nas tak wysoko postawił, że aniołowie mają nam służyć. Ci, którzy są bez grzechu, czyści, mają służyć człowiekowi, który jest grzeszny i jest ciągle słaby. Taka jest nasza godność. W związku z tym nasza modlitwa też musi tak wyglądać. Dlatego Maryja dzisiaj staje i mówi tak niesamowity hymn. Wielbi dusza moja Pana, bo, bo. No i właśnie to bo jest bardzo wielkie. Nie dlatego, że ja jestem taka niesamowita, ale dlatego, że Bóg uczynił wielkie rzeczy. No i Maryja wymienia nie tylko dobro w jej życiu osobistym, ale też dobro w jej narodzie, w tych wszystkich osobach, które żyją obok. Spróbuj dzisiaj zobaczyć, jak wygląda twoja modlitwa. Czy ona jest takim utwierdzaniu się w tym, że jesteś nikim, że nie potrafisz kochać na 100%, że wydaje ci się, że Pan Bóg żąda od ciebie, żebyś się poniżał, czy raczej jest momentem, w którym powinniśmy i chcemy rzeczywiście popatrzeć na dobro, które się dzieje w naszym życiu. Świetnym nauczycielem w ogóle wiary są dzieci. Dzisiaj, no przed chwilą miałem lekcję z trzecią klasą i teraz jesteśmy na etapie omawiania poszczególnych części mszy świętej. Dzisiaj mówiliśmy o hymnie Chwała na wysokości Bogu, a wcześniej mówiliśmy o akcie pokuty. I dzisiaj, jak zawsze na początku lekcji robimy sobie taką małą powtórkę o tym, co gadaliśmy ostatnio i kiedy właśnie mówiliśmy sobie o tym akcie pokuty, o tym, że przepraszamy na początku Pana Boga za zło i za grzechy, to dzieci znowu bardzo intuicyjnie zadały pytanie, ale po co? Przecież nas kocha. Trochę tak w tym jest, że zobaczcie, że brakuje też w naszej liturgii takiego bycia dzieckiem. Brakuje nam takich momentów, w których rzeczywiście popatrzymy na wiarę prosto, a na Pana Boga jako kogoś, kto naprawdę nas kocha, bezwarunkowo, bez tych kropek, czy tych gwiazdek przy umowie, jak w banku, że tutaj się cieszysz z fajnych warunków, ale Ale wtopiłeś. Właśnie, bo w Bogu tego nie ma, to w nas jest. I oczywiście nie neguję aktu pokuty, żeby było jasne, ale może warto czasami się zastanowić, po co my to robimy i czy rzeczywiście to jest coś, co, no właśnie, co to ma zmienić w naszym życiu? Czy to zmienia nas i nasze patrzenie na Niego? Czy wydaje się nam, że Bóg tego potrzebuje, że musimy się upokorzyć, bo tak jesteśmy wychowani? Właśnie totalnie nie chodzi o upokorzenie. Chodzi o to, żebyśmy potrafili razem z Maryją i z innymi mistrzami modlitwy zobaczyć, że to jest moment, w którym chcę rzeczywiście stanąć przed Panem Bogiem z takim dziecięcym pochwaleniem się o tym wszystkim, co się w moim życiu dobrego dzieje, co się w ogóle w moim życiu dzieje. I spróbujmy o tym podumać, żebyśmy rzeczywiście nie byli ludźmi, którzy modlą się, bo muszą, bo taki jest obowiązek, bo takie jest zobowiązanie, bo się boją, bo czują, że ich wiara jest na 95% albo modlitwa na 38%. Zostawcie te wszystkie procenty, te wszystkie statystyki, normy, porównania, a próbujmy kochać, albo jeszcze lepiej, próbujmy być kochanymi przez Pana Boga. Wtedy będziemy też potrafili odwzajemniać tę miłość. On zawsze jest pierwszy. Zawsze. Nigdy nie pozwoli się wyprzedzić w służbie człowiekowi, bo taki jest nasz Bóg. Dobrego wtorku Wam życzę. Trzymajcie się. Do widzenia.